Hej, cześć, siemaneczko, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Zapraszam do pierwszego odcinka z gry Diablo cztery, gdzie dzisiaj utworzymy sobie taką, można powiedzieć, playlistę poradników do Diablo cztery, począwszy od tak naprawdę samych podstaw, skończywszy na buildzie, na buildach, na mecie i tak dalej, i tak dalej. Chciałbym poprowadzić po prostu na swoim kanale taką serię, gdzie po prostu rozbierzemy Diablo na części pierwsze od A do Z, um, począwszy właśnie takich totalnych podstaw, od, od omówienia N P C, od omówienia takich poszczególnych aspektów, po-, skończywszy na jakichś tam fajnych buildach dla postaci, na mecie, na mechanikach i tak dalej. E, wiem, że te pierwsze odcinki, które teraz będą na kanale, mogli, mogliście już widzieć na YouTubie, tak? Bo już tego jest naprawdę dużo, jeżeli chodzi o <clears throat> polskiego, jak i zagranicznego YouTube'a. Natomiast ja uważam, że chciałbym też mieć taką swoją serię na kanale, gdzie po prostu będziecie mogli sobie wejść na playlistę i, e, wyszukać to, co po prostu was interesuje. Także dzisiaj, moi drodzy, na kanale pierwszy odcinek z tejże play, e, serii będzie to okultysta. Dzisiaj sobie pogadamy troszeczkę o tym N P C, który jest moim zdaniem jednym z najbardziej kluczowych w tej grze. E, co on robi, co, co można u niego w ogóle zdziałać, do czego on jest i tak dalej.
Bierzmy się do pracy.
No i jak widzicie, tak, generalnie N P C, okultystę, możemy spotkać w każdym większym mieście. E, jest on oznaczany, oznaczony na minimapie taką oto ikonką, takimi trzema kółeczkami, jest on oczywiście podpisany. No i co u niego można, moi drodzy, znaleźć? Tak jak widzicie, u niego można naznaczać aspekty, można nasycić przedmiot aspektem, można z niego wydobyć z przedmiotu dany aspekt, można tworzyć pieczęcie, można je rozkładać oraz można zaklinać przedmiot. To są bardzo istotne opcje, e, które są w Diablo cztery potrzebne. No i zacznijmy sobie od lewej strony, czym są, moi drodzy, aspekty. Aspekty to nie jest nic innego, jak z Diablo trójki się możecie domyślać. Są to, moi drodzy, afiksy legendarne, czyli każdy przedmiot legendarny ma swój taki unikalny afiks, e, po, po, napisany na kolor właśnie pomarańczowy. I to jest jakaś taka właśnie mag-, wyjątkowa właściwość, coś, coś w tym stylu, jakaś tam moc tego przedmiotu. No i generalnie tak, e, aspekty w tej grze możemy podzielić na takie dwie kategorie. Pierwszą z nich jest, e, pierwszą z nich są to aspekty, które występują w przedmiotach oraz, moi drodzy, są to aspekty z kodeksu potęgi. Moi drodzy, w Diablo cztery mamy coś takiego jak kodeks potęgi. Jest to zbiór, e, aspektów właśnie, tych mocy legendarnych. E, no oczywiście z podziałem na defensywne, ofensywne, zasoby, funkcjonalność oraz mobilność. Możemy sobie tu zaznaczyć, żeby pokazywało tylko aspekty, które są dla da-, naszej danej kla-, y, klasy postaci.
No i w sumie, w sumie tyle. Generalnie rzecz biorąc, jak je zdobywać? Bardzo prosto. Jeżeli wykonujemy dungeony, yy, to zdobywamy właśnie aspekt. Każdy dungeon jest podpisany, yy, jaki aspekt zdobędziemy podczas jego wykonania. Yy, no i nawet mamy napisane, że dla jakiej klasy postaci dany aspekt występuje. No i generalnie tak to wygląda, że mamy właśnie te aspekty z kodeksu potęgi oraz, moi drodzy, mamy aspekty, które dro, które zdobywamy po prostu zdobywając jakiś przedmiot. <clears throat> I teraz tak, aspekty, moi drodzy, nie są to afiksy, które są stricte w danym przedmiocie przypisane, tylko w danej kategorii itemów. Czyli są aspekty, które możemy na przykład zdobyć tylko i wyłącznie w pierścieniach, są aspekty, które możemy zdobyć tylko i wyłącznie w pancerzach, w broniach i tak dalej. Te aspekty są podzielone na, tak, na takie kategorie. Jeżeli chcecie dokładnie wiedzieć, jakie aspekty w jakim itemie możemy znaleźć, link będzie w opisie do stronki, do której was odeślę. Tam możecie sobie spokojnie znaleźć dany afiks, dany aspekt, który was interesuje oraz będzie napisane, w jakim właśnie przedmiocie, w, jakim, w jakiej kategorii przedmiotu możecie go, moi drodzy, zdobyć. I teraz tak, czym oto się różni? Czym się różnią aspekty, które możemy zdobyć z kodeksu potęgi, z dungeonów, a te, które możemy zdobyć właśnie z przedmiotów? Ponieważ jest para, jest parę tych, tych aspektów, które, moi drodzy, możemy zdobyć i tu, i tu. W sensie, że jest, możemy dropnąć przedmiot, który będzie miał aspekt, który możemy spokojnie sobie zdobyć, wykonując dany dungeon. Różnica jest, moi drodzy, taka, że e, dropniemy sobie przy, przykładowo przedmiot, który nam daje to, że mamy, jak mamy aktywną barierę, e, to mamy jakiś tam zakres, prawda? Mamy jakiś tam zakres procentowy e, danego aspektu i w momencie, kiedy będziemy chcieli wyciągnąć aspekt z tego przedmiotu, możemy to oczywiście zrobić z, za pomocą drugiej strony u okultysty, to ten aspekt, jak w momencie jak go wyciągniemy, on ma daną wartość. I w momencie, kiedy będziemy chcieli ten aspekt wrzucić do przedmiotu, to wtedy ta wartość się zachowuje, tak? To nie, to jest dokładnie taki sam procent, jaki żeśmy wyciągnęli z, z poprzedniej broni, bez żadnych zmian. W momencie, kiedy nasycimy przedmiot za pomocą kodeksu potęgi, ta wartość tego aspektu jest zawsze minimalna. Tylko teraz tak, aspektem z kodeksu potęgi możemy nasycać przedmiot wielokrotnie. Dany, możemy używać danego aspektu, który jest w tej naszej księdze, na wszystkie przedmioty, które możemy, no generalnie nie ma limitu, tak? Możemy używać tego aspektu w nieskończoność. Natomiast Aspekt z przedmiotu możemy zaknąć przedmiot tylko raz. Czyli wyciągniemy aspekt z jakiegoś przedmiotu, który dropnęliśmy. Przykładowo ja mam taką broń, wyciągam z niej moc y, tą legendarną, wyciągam z niej, z niej ten aspekt. Mam sobie, o, mam sobie ten aspekt taki, oczywiście to jest inny, ale chodzi o to, że się pojawia właśnie taki, te, tego typu przedmiot tutaj w aspektach yy, i możemy wszczepić ten aspekt w inny przedmiot z takim dokładnym bonusem, ale już nie będziemy mogli wy, wyjąć tego aspektu ponownie. Czyli ten aspekt z przedmiotu możemy użyć tylko raz. Z kodeksu potęgi możemy używać go wielokrotnie, nie ma, nie ma ograniczeń w jego używaniu. Tylko trzeba pamiętać, że jest zawsze ta minimalna wartość. No i to, moi drodzy, te, tak by wyglądały aspekty w tej grze. Nie jest to jakoś mega trudne, przyznam szczerze. Yy, aspekty możemy yy, wrzucać do przedmiotów żółtych i wtedy one się stają przedmiotami legendarnymi oraz możemy zamieniać aspekty już w jakimś tam przedmiocie legendarnym, którego używamy. Także to jest, to jest tego typu rzecz. Czyli przykładowo wrzucam sobie buławę, którą mam sobie w ekwipunku. No i powiedzmy wybieram tak, albo kodeks potęgi. Tutaj polecam zaznaczyć tylko moją klasę, wtedy będą aspekty dla waszej klasy postaci, którą gracie. No i przykładowo weźmiemy sobie to, jakiś tam aspekcik. Oczywiście mamy koszt. To jest istotne, żeby naznaczyć przedmiot aspektem, musimy płacić materiałami. Oczywiście tutaj jakie to macy, jaka ich ilość, tutaj jest oczywiście to rozpisane. No i oczywiście złotem, czyli klasycznie, nie? Jakiś tam koszt oczywiście zużycia jest. No i tutaj mamy podgląd, jak będzie ten przedmiot wyglądał w momencie, kiedy e, nasycimy dany przedmiot aspektem. Teraz tak, moi drodzy, generalnie rzecz biorąc, e, jeżeli chodzi o bronie dwuręczne, one zawsze mają afiks razy dwa. Tak? W przypadku barbarzyńcy, który ma bronie jednoręczne i który ma bronie dwuręczne, to w przypadku broni dwuręcznych jest to bonus razy dwa. Także nie zdziwcie się, jeżeli macie w, aspek- w tym kodeksie Codex of Power, czyli w tym kodeksie potęgi bonus, który e, daje wam powiedzmy te dziesięć procent, a wrzucając do broni e, dwuręcznej macie dwa razy więcej, prawda? Każdy bonus jest po prostu w broni dwuręcznej razy dwa. Ale to tak, odchodząc już od tematu troszeczkę. No i generalnie tak jeszcze mamy oczywiście tutaj, wrzucamy broń, to mamy aspekty, które możemy wrzucić do danego przedmiotu, są podświetlone. Tak samo w momencie jak wrzucamy jakiś aspekt, to tak samo przedmioty, do których możemy wrzucić dany aspekt, również są podświetlone. Także albo możemy sobie wyszukać jakiś aspekt ze stronki, którą macie w opisie i znaleźć przedmioty, które, które możemy zaknąć danym aspektem, lub po prostu wrzucacie aspekt, który was interesuje i macie listę z ekwipunku na przykład, czy listę w ekwip- na sobie i oraz listę rzeczy z ekwipunku, które możecie po prostu zakląć. I tyle. Także tak by to, moi drodzy, wyglądało. Jeżeli chodzi o zaklinanie, to chyba wszystko. To są takie najważniejsze rzeczy. Wydoby- o wydobywaniu mówiłem. Jeżeli chodzi o przedmioty unikalne, ich się nie da ruszyć. Przedmioty unikalne też mają swój taki unikalny afiks i to już są akurat y, aspekty, afiksy, no nie wiem, jak to nazywać w sumie, y, które występują w danym przedmiocie, tak? To są przedmioty unikalne, tego się nie zmienia, ich nie ruszymy. Tutaj jest mowa tylko i wyłącznie o przedmiotach legendarnych. Teraz tak, wykonaj pieczęcie. Moi drodzy, co to są pieczęcie? Tutaj oczywiście jest mowa o pieczęciach na Nightmare Dungeony, czyli na podziemia koszmarów, które odblokowują się na tierze trzecim świata. No i tak jak widzicie, macie rangi tych, tych pieczęci, począwszy od pierwszej, skończywszy na setnej. Przedział od jeden do dwudziestu są to przedmioty, są to pieczęcie święte, czyli na World Tier trzy, trzecia ranga świata, i od dwudziestej pierwszej to już mamy rangę świata czwartą. Generalnie skąd te pieczęcie zdobywać? Tak, można te pieczęcie zdobyć z wydarzeń typu yy, bossowie świata, z bossów świata nam leci yy, tego typu pieczęć oraz z dungeonów. Po prostu robiąc dungi, robiąc world bossy, można taką pieczęć zdobyć lub właśnie wykonać je u yy, okultysty. Jak sobie klikniecie na wykonanie danej pieczęci, yy, to macie materiał, yy, który się nazywa proch pieczęci. Czyli generalnie, żeby zrobić jakąś pieczęć u okultysty, trzeba najpierw już jakieś pieczęcie dropnąć i zrobić. Generalnie rzecz biorąc, Nightmare tworzenie, bo tu będziecie mieli zablokowane. Żeby odblokować wy wykonywanie pieczęci oraz rozkładanie pieczęci, trzeba zrobić Nightmare Dungeona przynajmniej trzecia ranga. A to tak jak mówię, jak zrobicie World Bossa, to powinna wam ta pieczęć dropnąć, przynajmniej w moim przypadku tak było, że swoją pierwszą pieczęć na Podziemia Koszmarów zdobyłem z bodajże Aszawy, jeżeli dobrze pamiętam. Z pierwszego World Bossa, którego ubiłem na tierze trzecim. No i tak to by, moi drodzy, wyglądało. Macie pieczęcie i teraz tak, czym one się generalnie charakteryzują? Moi drodzy, pieczęcie do Podziemi Koszmarów, tak jak już mówiłem, oprócz rangi mają afiksy. One zmieniają dany dungeon w taką jakby jego ulepszoną wersję. Dodając różne właśnie afiksy, nie? Czyli jakieś bonusy, które nas osłabiają lub które nas wzmacniają. Tak jak widzicie, wybuchowe ograniczenie kontroli, objęcie cię efektami ograniczenia kontroli wywołuje wokół ciebie wybuch. Są, jest jeden taki afiks, który nam, który nas wzmacnia oraz są cztery afiksy, które nas osłabiają. I przyznam się szczerze, że niektóre te afiksy są <laughs> mega upierdliwe i na przykład jak widzę taki grzmie, gniew e, sztormiciela lub e, jest taki też afiks z cieniami, że Takie cienie się pojawiają, nie można tam atakować. Generalnie rzecz biorąc, ja takie pieczęcie od razu rozkładam i nawet nie robię takich dungeonów, bo to jest mega upierdliwe. Także <clears throat> możemy te pieczęcie spokojnie rozkładać i wtedy zdobywamy taki pyłek, z którego możemy tworzyć inne pieczęcie. Także tak by to, moi drodzy, wyglądało. No i co więcej, no tak jak mówię, każda pieczęć ma przypisany dungeon, który, który wzmacnia. Pieczęć koszmarów na przykład tutaj jest do żmijowego leża, tutaj mamy slumsy Gulranu i tak jak widzicie, każdy, każda pieczęć właśnie służy do zmiany danego dungeona. I teraz tak, o Nightmare Dungeonach porozmawiamy sobie dokładnie, no w sumie mogę i tutaj powiedzieć, bo tak naprawdę oprócz tego, że pieczęć zmienia dany dungeon, jest jakaś ranga danego, pod, tych danych podziemi. W momencie, kiedy wykonamy takie podziemia koszmarów, na samym końcu możemy ulepszać glify. Ale to już w osobnym odcinku pogadamy sobie o glyfach, o paragon boardach i tak dalej. Tutaj skupmy się na okultyście. I tak by to, moi drodzy, wyglądało. Możecie sobie od razu wszystkie święte, czyli z y, rangi świata trzy, od razu je wszystkie zsiarować, tak, usunąć, zniszczyć, whatever. Oraz wszystkie starożytne z czwartego poziomu świata. Albo wszystkie od razu. Jeżeli wam nie pasują, możecie wszystkie rozłupać i tyle. Ostatnia zakładka, moi drodzy, jest to y, zaklinanie przedmiotu. To jest y, coś, co ja nazywam totalnym endgame'em, ponieważ y, tutaj możemy zrobić z danego przedmiotu przedmiot totalnie bisowy. Czyli na przykład dropiecie, dropniecie jakiś przedmiot, który ma fajne statystyki. Tutaj jest, moi drodzy, nic innego jak wybranie jakiegoś bonusu, który ma przedmiot i rolka. Po prostu możecie zmienić dany, dany afiks na jakiś inny. Czyli macie jakąś broń, która wam mega pasuje, ma wszystkie praktycznie bonusy dobre, a jeden jest totalnie bezużyteczny, możecie go podmienić na inny. Tak samo lista afiksów, moi drodzy, stronka będzie w opisie. Yy, jaki afiks w jakim przedmiocie możecie znaleźć yy, i jaka będzie jego wartość, w zależności od poziomu przedmiotu, który posiadacie, ponieważ tutaj moc przedmiotu ma bardzo duży wpływ na to, jaki jest zakres danej statystyki. Bodajże na siedemset dwudziestym piątym poziomie mocy zakres statystyk, za, zakres danej statystyki jest już największy. Także jeżeli item power jest siedemset dwadzieścia pięć w górę, to wtedy macie pewność, że dana statystyka jest w tym największym zakresie. Także tak to, moi drodzy, by wyglądało. Wyjątkiem tutaj są oczywiście widełki danej broni, czyli zakres obrażeń, jakie, jaką ma dana broń. Im wyższy power level, tym te widełki są większe. Jeżeli macie broń osiemset plus moc przedmiotu, to wtedy te widły są już naprawdę dość duże. Także tak by to wyglądało. Mowa tu jest tu o tych statystykach poniżej, czyli siła, jakiś tam damage od na przykład od odsłonięcia, od przytłoczenia. Od siedemset dwadzieścia pięć plus macie pewność, że zakres jest najwyższy. <clears throat> No i teraz tak.
Żeby zmienić statystykę, oczywiście trzeba zapłacić, tak? <laughs> To mieszanie nie jest za darmo, powiem więcej, jest dość drogie. Pierwsza rolka, ewentualnie druga rolka jest w miarę tania. Nie jest jakiś to mega koszt golda, natomiast już trzecia, czwarta i dalej ten gold się bardzo, ale to bardzo podnosi. Już za trzecią rolkę to już ponad milion trzeba grubo zapłacić, także nie jest to tani biznes, ogólnie rzecz biorąc. No i że potrzebujecie oczywiście zasnutych kryształów, które dropią praktycznie wszędzie. Zresztą generalnie jest taki tip, jeżeli najedziecie sobie na jakiś <clears throat> materiał, jak nie wiecie na przykład skąd dropi, to polecam sobie wejść w materiały współczynniki, tutaj w matsy, yy, najechać powiedzmy na mac, który was interesuje i jest napisane, skąd go możecie zdobyć. Czyli na przykład ten materiał, zapomniana dusza, jest tu kluczowy do zmian bonusów w itemach i występuje w, podczas piekielnego przypływu. Jest to wydarzenie świata, tak jak World Boss na przykład.
Zawsze tu jesteś mile widziany.
Jest on oczywiście, ten przypływ, oznaczony tego typu ikonką na minimapie. Yy, Jest no, oczywiście wszelkie informacje na temat tego przypływu. Idziecie tu sobie na teren tego przypływu i farmicie te matsy. One występują ze skrzyń, które są na, <clears throat> na terenie tego całego przypływu. Zabijając mopki, zdobywacie takie ogniki. Za pomocą tych ogników otwieracie skrzynię i z tych skrzyń macie właśnie te zapomniane dusze. I właśnie za pomocą tych dusz jesteście w stanie zmieniać bonus w przedmiocie.
Nie ociągaj się, tylko pokaż, co tam masz.
I tak, moi drodzy, by to wyglądało, jeżeli chodzi o okultystkę. Jest to bardzo kluczowa postać w tej grze, bardzo kluczowy N P C, zważywszy na to, iż on nam tworzy bisowe przedmioty, tworzy przedmioty już, które chcemy docelowo używać, bazując właśnie na aspektach, bazując na mm, rolkach przedmiotów. Yy, no i w sumie tyle, jeżeli chodzi to o to. Yy, I teraz tak, generalnie rzecz biorąc, z tej ostatniej zakładki, to tą zakła- ostatnią zakładkę polecam używać, jak macie już przedmiot starożytny, taki już docelowy, czyli powiedzmy te siedemset dwadzieścia pięć plus lub w przypadku broni okolice osiemset, moc przedmiotu, to wtedy się bawcie w rolowanie. Nie polecam tego, nie polecam mieszać jakiejś broni, na przykład jak jesteście na poziomie trzeciego, trzecim poziomie świata, macie jakiś święty item, powiedzmy level sześć zero, coś tam, to no nie, po prostu to jest na tyle moim zdaniem droga opcja, że nie polecam tego używać tak wcześnie. Jak macie bisowe przedmioty, to wtedy spoko, bawcie się, natomiast yy, nie za wcześnie. Ja na przykład mówię, na, dopiero na tierze czwartym świata zacząłem yy, bawić się przedmiotami, zacząłem je ulepszać i mieszać. Także tak to by, moi drodzy, wyglądało. Tworzenie pieczęci, szczerze mówiąc, ja bardzo rzadko tworzę pieczęć, ponieważ jak robię Nightmare Dungeona, to praktycznie zawsze mi leci jakaś inna pieczęć. Chyba że mówię, mam jakieś te pieczęcie bardzo słabe, które mi nie pasują, to wtedy sobie robię jakąś tam pieczęć oczywiście starożytną.
I sobie krawcę. I w sumie tyle. Jeżeli macie, moi drodzy, jakieś pytania, śmiało piszcie. Tak jak mówię, ten poradnik jest skierowany dla osób, które jeszcze nie wiedzą, do czego jest okultysta, zaczynają yy, swoją przygodę w Diablo cztery i czegoś, mam nadzieję, się z tego odcinka dowiecie. Jeżeli macie, mówię, pytanka, śmiało piszcie w komentarzach. Yy, to był pierwszy odcinek związany właśnie z taką playlistą Diablo cztery i będziemy oczywiście ją dalej kontynuować. Moi drodzy, jeżeli chodzi o N P C, na pewno omówimy sobie jeszcze Złotnika. To jest też bardzo kluczowa postać. No i oczywiście Kowal. I, i będzie jeszcze y, Alchemik. Także, no i jeszcze sobie omówimy dostarczyciel kuriozów, czyli tutaj obole tak zwana Gamblara. Także wszystkie N P C będą oczywiście omówione dokładnie do czego, co i po co. No i potem pewnie jeszcze będzie mnóstwo innych rzeczy. Także kroczek po kroczku, moi drodzy, rozbieramy tę grę na części, części pierwsze. Jak wam się spodoba, rzućcie lajka, komentarzyk w razie pytań ewentualnych i zapraszam do subskrypcji kanału. Dzięki piękne za oglądanie. Żółwiczek, widzimy się na Twitchu. Pozdro.